Idzie jesień. Pracując w biurze nie ma się za bardzo kontaktu z naturą. Dlatego moja firma postanowiła to umożliwić. Dzień dobry. Nazywam się Joanna Turska, jestem prezeską biura rachunkowego TaxMax. Ostatnio wdrożyłam nowy projekt Natura i Piękno. Zamiast karnetów na siłownię, nasi pracownicy dostają benefity w naturze. Długie godziny spędzone za biurkiem są wyczerpujące. Dlatego mały wypad za miasto, w plener, pomaga uwolnić się od stresu. Taki sam efekt dają nasze ekologiczne przerwy. Work-life balance. Pomyślałam sobie, jeśli nasi pracownicy potrzebują spędzać więcej czasu na zewnątrz, dlaczego po prostu nie przenieść tego zewnątrz do środka? To takie niestandardowe myślenie. Outside the box, ale w środku. Facebook ma hamaki, Google ma zjeżdżalnię, a my u nas w biurze rachunkowym TaxMax przełamujemy rutynę siłami natury. Woda z jeziorka, niefiltrowana, wzmacnia odporność. Zauważyliśmy, że nasze toalety były nieprzyzwoicie wygodne. I tak właśnie wpadliśmy na kolejny genialny pomysł – strefa leśnej przygody. Moi pracownicy zawsze są w gotowości. Ale na to, czym może nas zaskoczyć matka natura, nie da się przygotować. Czasem słońce, czasem deszcz. Z żywiołami natury nie wygrasz. Woda, ogień, powietrze, ziemia. Musisz tego doświadczyć. Czasami boleśnie, ale to cię zahartuje i wzmocni. Któregoś dnia Krystyna zapytała mnie: i co teraz? Dlaczego po prostu nie odetniesz prądu? Pomyślałam, dlaczego właśnie teraz nie odetnę prądu? Ale zarząd stwierdził, że tym razem poszłam za daleko. Najpierw proszę się o większy kontakt z naturą, a, a, a potem płaczą, kiedy go dostają. Ale, ale ja wierzę jeszcze w ten program i, i wiem, jak ich do niego przekonać. Rozpalmy w nas ducha walki!